Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu MOTO DORADCA. No właśnie, kilka tygodni temu, gdy wracałem z dłuższej podróży, wstawiłem zdjęcie na Facebooka, jak tankuję auto i tam pojawił się komentarz, który zebrał największą liczbę lajków, bo tam było ich ponad 200 czy 300. Waldek, wypowiedz się na temat paliw premium. Czy faktycznie warto je tankować i co one nam dodatkowego dają? I tak sobie pomyślałem. Współpracuję z marką Shell, jak dobrze wiecie. Nieraz mówię o promocji wtorkach i czwartkach Shell V-Power, czyli promocji na paliwo premium w cenie paliwa podstawowego. Tylko przypominam, wtorki są dla benzyny, a czwartki dla silników wysokoprężnych, bo niektórzy tutaj też jeszcze mylą. I może byłoby warto powiedzieć, dlaczego jeżeli nawet coś tankujemy w tej samej cenie, to czym to się wyróżnia dla naszego samochodu. I można byłoby zrobić iście techniczny materiał, zapewne z jakimś ekspertem, tylko wydaje mi się, że z tych wypowiedzi chemicznych dużo byśmy pewnie nie zrozumieli. Więc postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Na te pytania, które pojawiają się przy moich odcinkach związanymi z paliwami, właśnie względem paliw premium. Zapraszam. To zacznijmy od tezy, a nie od pytania. Tezy, która pojawia się bardzo często. Waldek, ale wszystkie paliwa są takie same, bez względu jaki to będzie koncern. To może zacznę tak trochę z domowego ogródka. Mamy dwie babcie. Jedna piecze jabłecznik, druga piecze jabłecznik. Oba te jabłeczniki są pyszne, tylko każdy z nich smakuje trochę inaczej i wszystko względem gustu. Bo każda babcia ma swoją tajną recepturę trzymaną od lat, jak i specjalne proporcje, jak i wszystko po kolei dodaje. Tak samo wygląda to na przykładzie paliw. Mimo że wizualnie nie jesteśmy w stanie stwierdzić różnic, to każda z marek ma zatrudniony cały dział technologiczny, cały dział inżynierski, cały dział chemiczny, który zajmuje się przygotowaniem specjalnej receptury, jak i stworzenia proporcji i później zleca przygotowanie w oparciu o własne doświadczenia i laboratoryjne analizy stworzenia konkretnego paliwa, takiego, by móc wyróżniać się na tle konkurencji, a co za tym idzie, ta receptura zapewne też jest ściśle tajna. A czy jak zatankuję paliwo premium, to moje auto będzie miało więcej koni? I przyznam szczerze, to pytanie też pojawia się bardzo często. I tutaj zaznaczam taką mega wielką gwiazdkę, bo w drugiej części swojej wypowiedzi do tego szczegółowo się odniosę. A w pierwszej części tak bardziej przyziemnie. Tankując paliwo premium nie powinniśmy nastawiać się na to, że nasz samochód będzie teraz odrzutowcem. Chociaż są badania ADAC, które mówią, że po zatankowaniu takiego paliwa moc w naszym aucie zwiększy się od 1,4% do 4,5%. I umówmy się szczerze, są to raczej dane, które nie będą dla nas zauważalne, co najwyżej po prostu podczas wyników na hamowni będziemy mogli to odczuć.
Kierunek paliw premium idzie w zupełnie inną stronę. Przede wszystkim chodzi o poprawę kondycji naszej jednostki, poprawę kultury pracy naszego silnika, ale i przede wszystkim też wydłużenie jego funkcjonalności. A co do tej gwiazdki, mamy coś takiego jak paliwo Shell V-Power Racing, 100-oktanowe, w sumie jedyne w Polsce o takim nominale, które faktycznie może relatywnie zwiększyć moc naszego auta. Ale już nagrywałem materiał o tym na YouTube, mówiąc, do jakich aut mniej więcej jest to paliwo dedykowane, bo nie w każdym aucie może sprawdzić się idealnie i faktycznie przy tym paliwie, gdy jedzie ktoś mocnym autem na hamownię, zawsze zalecają, żeby zalać Shell V-Power Racinga setkę, bo ten pomiar będzie mimo wszystko wyglądał zdecydowanie lepiej. Ale to też jest paliwo dedykowane do konkretnych samochodów. Czy na paliwie premium przejadę więcej kilometrów? To pytanie też pojawia się bardzo często i przyznam szczerze, miałem nawet w wakacje pokusić się o pewien eksperyment, żeby to sprawdzić, bo prosiliście mnie też o to w komentarzach. No i w sumie poległem na tym, bo wiem jedno, że obiektywnie nie jestem w stanie tego sprawdzić. Pod tym kątem, że musiałbym odbyć dwie dłuższe podróże, minimum 200-300 km, by móc to przeanalizować, albo musiały być to podróże o podobnym natężeniu ruchu, o podobnym sposobie wyprzedzania, o podobnym wietrze, o podobnej temperaturze. Nie byłoby to obiektywne, trudno byłoby to w ogóle w jakikolwiek sposób miarodajny sprawdzić, taki, żeby mógłbym się podpisać, że na 100% 32 km więcej przejadę na tym paliwie. Zbyt dużo parametrów mamy dookoła, które mogą nam to zaburzyć. Ogólnie mówi się, że na paliwie premium, przez to, że ma te dodatki w swoich komponentach, na pewno tych kilometrów można przejechać trochę więcej. Nie wiem, czy jest to 10, czy jest to 20, czy jest to 50. Można po prostu zatankować i sobie przetestować, choć niektórzy mówią, że a mi udało się przejechać tam, nie wiem, 35 km więcej. Może coś w tym jest. Czy promocja na wtorki i czwartki z Shell V-Power jest na wszystkich stacjach Shella w Polsce? Nie. Taka mała lampka się zapala. Większość stacji bierze udział w tej promocji, ale najlepiej wejść w lokalizator stacji, może wkleję linka poniżej na stronę Shella i tam będzie można sprawdzić, która stacja w okolicy u Was bierze udział w tejże promocji. Zatem ilu klientów tankuje paliwo premium? Na przykładzie analizy Shell mogę powiedzieć jedno, że co trzeci klient woli wybrać lepsze paliwo. Oczywiście zapewne mocno w tym pomaga promocja z wtorkami i czwartkami. Waldek, ale ta promocja nie działa. W sumie to też bardziej teza, aniżeli pytanie i dotyczy to jednej osoby, która później w drugim komentarzu rozwinęła swoją wypowiedź, mówiąc o tym, że była 10 minut po północy i nie mogła zatankować swojego pojazdu. Pamiętajmy o czymś takim, że na stacjach mamy przerwę konserwacyjną. Najczęściej między północ a mniej więcej 15-20 minut po północy i musimy ten czas odczekać, żeby móc zatankować swój samochód.
No dobrze, to czy warto dopłacać do tego paliwa premium, czy warto tankować Shell V-Power? No tutaj zapalam taką małą gwiazdkę, bo akurat mamy promocję wtorki i czwartki, więc nie musimy dopłacać, ale z założenia paliwo premium jest paliwem droższym, bo posiada dodatkowe substancje smarne, dodatkowe substancje uszlachetniające. Zarówno podstawowe, jak i premium też posiada technologię Dynaflex, która pomaga uzyskać lepszą wydajność spalania, poprawia osiągi, pomaga usuwać nagromadzone w silniku osady, posiada komponenty, które pomagają zmniejszyć tarcie. Zaś Shell V-Power Diesel pomaga, by układ wtryskowy nie korodował, co jest bardzo istotne, jak również ma dodatkowe substancje antypienne. To też jest szczególnie ważne w przypadku silników wysokoprężnych. To już po prostu od nas zależy, czy chcemy skorzystać, czy nie. I teraz pytanie, które pojawia się dosyć często. Panie Waldku, bo sąsiad mi powiedział, bym tego paliwa premium nie tankował do swojej 15-letniej Skody, bo tam mi coś powypukuje z tego silnika i to mi tam pozapycha wtryski, że to więcej problemu niż pożytku. Pozwolicie, że odpowiem na to pytanie bardzo, ale to bardzo wąsko. To pytanie jest przede wszystkim skierowane do osób, które mają zaniedbane auta, przede wszystkim zaniedbane silniki, auta z gigantycznymi przebiegami, nie serwisują samochodów regularnie, filtr paliwa to wymieniają sobie tak co drugą, co trzecią wymianę oleju. Są to auta wiekowe i z przebiegami bardzo, ale to bardzo dużymi, gdzie nagromadziło się dużo nagaru. W przypadku aut normalnie serwisowanych nie powinno być tutaj najmniejszego problemu, bo owszem, w technologii jest dodatkowo zaznaczone, że wypłukuje się osad, ale osad, który mamy w układzie paliwowym. I to jest naturalna rzecz, że ten osad się zbiera w tym układzie i w minimalnych ilościach, przy konkretnych tankowaniach, jeżeli on jest nawet nagromadzony i wypłukiwany, to w żaden sposób nie zaszkodzi naszej jednostce. Tym bardziej pamiętajmy też o tym, że mamy tam po drodze też filtr paliwa, który odpowiada za to, żeby pewne substancje po drodze też wyłapywać. Już tak na samo podsumowanie. Nagrałem ten materiał w formie prostych odpowiedzi na pytania, nie wchodząc w wątki chemiczne, bo owszem, można było go nagrać w laboratorium z chemikiem, który zrobiłby analizę chemiczno-słowną i prawda jest taka, że zapewne ani ja, ani wy byście za dużo z tego nie zrozumieli. I patrząc na to z zupełnie innej strony, każdy z koncernów ma paliwo premium, tak samo jak jest Shell V-Power. Każdy z koncernów dba o tę technologię, to nie jest tylko nazwa, bo przede wszystkim zależy na tym, żeby przywiązywać klienta na dłużej. Ale to też jest tak jak z olejami, że ten olej na przykład ma taką technologię i co po przejechaniu 3000 km stwierdzimy, nie no, faktycznie ta technologia jest super. Takie rzeczy należy sprawdzać długofalowo, tak samo jest z paliwami. Każde paliwo premium ma swoje dodatkowe komponenty, dodatki, które mogą wpływać na poprawę kondycji jednostki naszego silnika i tutaj przede wszystkim zauważają to flotowcy, czyli flotowcy, którzy mają pod sobą 100-200 samochodów, na przykład przedstawicieli handlowych i widzą, Które jeżdżą na których paliwach i jaka może być różnica w późniejszym serwisowaniu auta. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to, tak jak na przykład o ilości kilometrów więcej przejechanych na paliwie premium, tak samo na wzroście mocy, ale nie ukrywam, cały czas z tyłu głowy mi chodzi, żeby zrobić pomiar 95 kontra Shelby Power Racing setka na hamowni, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica, bo przedstawiciele różnych hamowni mówią mi, że na 100% ta różnica będzie, więc nie ukrywam, chętnie chciałbym to sprawdzić, czy to będzie 3 konie, czy 5 koni, no wszystko też zależy od mocy danego silnika. A Wy podzielcie się w komentarzach, czy korzystacie z tego typu promocji, czy korzystacie z paliw premium. Napiszcie, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!